And now, the very moment that our tools enable us to harvest forest whole, we suddenly can see the bigger picture.
A teraz, akurat w chwili, gdy narzędzia pozwalają nam ścinać cały las, nagle ujrzeliśmy ten obraz z większej perspektywy.
I'm Bob Kane.
Bob Kane.
Coming up on the International Hour, we'll examine new ecological reports on tropical rainforests.
Przyjrzyjmy się dziś nowym raportom ekologów w sprawie tropikalnych lasów deszczowych.
Thousands of acres of rainforest are destroyed
Codziennie na całym świecie niszczone są tysiące hektarów
All going down the river in the
worldwide every day cleared for
lasów deszczowych, by dać miejsce
Amazon in the name of
crops and
pod uprawy,
progress. The
cattle and roads.
pastwiska i drogi.
tragedy is that they won't be replaced because what these trees
Up to forty percent of the Earth's
Nawet do czterdziestu procent
once grew is
oxygen comes
tlenu na Ziemi pochodzi z tych lasów.
fast becoming a desert.
Un
Scientists express continued
Naukowcy
laboratorio donde
concern about the potential devastating effects of rainforest burning.
stale wyrażają zaniepokojenie niszczącymi dla planety skutkami wypalania lasów deszczowych.
Un laboratorio donde flores y plantas son acariciadas casi a diario por la lluvia.
Pożary te, które wytworzyły dwadzieścia procent dwutlenku węgla na świecie, są jednym z poważniejszych czynników przyczyniających się do efektu cieplarnianego.
Donde puedes descubrir el futuro de uno de los parajes naturales más importantes del planeta.
seventy percent of prescription drugs sold in the U S come from plants found only in a rainforest environment.
siedemdziesiąt procent leków na recepty sprzedawanych w Stanach Zjednoczonych pochodzi z roślin znajdowanych wyłącznie w lasach deszczowych.
Environmental problems transcend the borders of local nation states.
Problemy ekologiczne przekraczają granice państw i wołają do wszystkich społeczeństw o pełną mobilizację.
Time to make peace with nature, with nature, with nature, with nature.
Zawrzyjmy pokój z naturą.